To niemożliwe. To chyba jakiś błąd w liczeniu. Nie, to pomyłka niewątpliwie. Wydaje mi się, że to wczoraj zielenią kwiecień się rozśpiewał, spadł po południu deszcz wiosenny i zapachniały wszystkie drzewa w alejach bzy, a kwiat akacji w ogrodzie saskim, gdzie na stawie łabędzie jeszcze nie płakały łabędziej pieśni swej Warszawie. Już dochodziła siódma wieczór, więc szybko zbiegłem w dół po schodkach do qui pro quo, gdzie afisz głosił: dziś wielka rewia, halo ciotka. Ordonka, Zula Pogorzelska, Mira Zimińska, Olsza, Halicz, Bracka, Boroński, Tom Lawiński grali, tańczyli i śpiewali. I ja tam byłem między nimi. Wielki mnie wówczas awans spotkał. W finale stałem przy Ordonce. W finale rewii Halo Ciotka. Śpiewałem wtedy pióra Toma, piosenkę dziś już zapomnianą, rzecz działa się na Montparnasse i na Montmartre nad Sekwaną. Bo właśnie Tom z Zimińską Mirą, ona w dekoltach, on w smokingu, zapowiadali halo ciotkę niby z Paryża na dancingu.
Dzieweczka na balu szaleje, wypiła kieliszków ze sto. Za oknem już dawno dnieje, a ona się ciągle śmieje.
Publiczność do domu wróciła, więc woźny powiada, no, no. Do domu czas, moja miła, a ona się śmieje, że co? Gdy zobaczysz ciotkę mą, to jej się kłaniaj, do mieszkania nie wrócę dziś.
Kręci się podłoga i wiruje pował, lecz nie całował mnie jeszcze dziś.
Świta, lecz tramwaje też nie wyruszyły, na piechotę chodzić zaś ja nie mam siły. Gdy zobaczysz ciotkę mą, to jej się kłaniaj, do mieszkania nie wrócę dziś.